Tydzień temu media rozpisywały się, że ty prawie zemdlałaś podczas wywiadu. Co tam się stało i jak dzisiaj wygląda stan twojego zdrowia?
Wiesz, wiesz co, nic się nie stało, mi po prostu było bardzo gorąco. Ja pierwszy raz byłam na nagraniach Tańca z Gwiazdami, więc dzisiaj całą torbę miałam y, wody. Wiesz, jak to można, ja to się śmieję, że z księżniczki można zrobić na K, a na K <laughs> z pani media super po prostu tym manipulują, więc no myślę, że to był taki chwytliwy tytuł, że dobrze się klikał, dobrze się czytał, jak najbardziej wszystko w porządku. Były to duże emocje, powiem. Dzisiaj już tak się nie stresowałam, ja też bardzo się stresowałam w zeszłym odcinku, no bo jednak widziałam, że w stosunku do innych par, no ten poziom tańca Krzysztofa, on odbiegał i się tak na dziewięćdziesiąt procent spodziewałam, że może odpaść. Właśnie Sylwia i Krzysztof nie odpadli. Dzisiaj bym dawała tak dziesięć procent, że oni odpadną. W ogóle się tego nie spodziewałam, no ale mówię, życie jest życiem. Na pewno w tym czasie spędzimy dużo pięknych chwil i zamiast z Sylwią na parkiecie tylko, to może teraz przez ten miesiąc, półtora spędzimy na przykład w trójkę, bo będziemy chodzić. Tak, ale też z Sylwią myślę, że zamiast właśnie jakby tutaj Krzysztof sam na tym parkiecie, to my będziemy mogli ten wolny czas poświęcić i będziemy w dwójkę, w dwójkę go spędzać z Krzysztofem i że pięknie przejdziemy tanecznym krokiem przez resztę naszego życia razem z mężem wielkiej, szaleńcze, szaleńczej miłości i namiętności. Już mi się język plącze, bo wiesz, <laughs> ja nie jestem taka doświadczona, żeby udzielać tych <laughs> wywiadów, bo na co dzień inaczej żyję, zajmuję się firmą, zajmuję się domem, ale dla mnie to też była bardzo fajna przygoda.
Jasne, ja oczywiście bardzo dziękuję za rozmowę, no i oczywiście widzimy się jeszcze w odcinku finałowym, mam nadzieję.
Dokładnie tak. A jak myślisz, kto wygra? Kogo obstawiasz?
Nie wiem, jeszcze nie mam takich typów, chociaż wiem, że mocną parą jest na pewno pa- nasza para jednopłciowa.
Mhm, dokładnie tak. No to będziemy trzymać kciuki i najważniejsza zabawa.
A ty, a ciebie zapytam, komu w takim razie, skoro już nie możemy krzy- kibicować Krzysztofowi, to komu będziemy?
Wiesz co, ja też myślę, że chłopakom będę kibicować jak najbardziej. Bo naprawdę oprócz tego, że wiesz, są tutaj osoba, no nie tancerza, ale jakby tutaj gwiazdy, jest innej orientacji, ale to nie o to chodzi, ale naprawdę chłopak bardzo dobrze sobie radzi, a tutaj tancerz po prostu wymiata. Tam talent niesamowity. Wydaje mi się, że on by mógł latać w powietrzu, więc naprawdę będę kibicować chłopakom.
I jeszcze raz bardzo dziękuję. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w finale.
Dokładnie tak. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję.